Przestańcie mnie wyzywać, że jestem bambikiem. Dobra, sprawdźmy to. Zapraszam do giereczki. E, gram z Ofrolą niestety. O, Zanzarah w lesie. Na hahacika, dwóch nieudaczników. Ruby LOL, czyli oni też mają ofrolę na Varusie, ale Ruby ma, ma nawet spoko Varusa. O, i Kunox na Yuumi. Ajajaj, ten matchup jest uciążliwy trochę dla nas, ale plus jest taki, że on idzie Lethality Varusem, mając Yuumi. Ale mają Gragas Yasuo, ja p... Wydaje mi się, że żaden inny A D niż Xayah tutaj nie fituje. No oczywiście, standardowa, standardowa procedura. Yuumi farmi golda i support diff jest, nie? Trzeba dużo pingować dla tego A D carry, już widzę, że jest kurwa. Ja chcę tu tylko zwardować i wracam do niego. Czereśniak, czereśniak, no. Muszę odbić chociaż jeden k, bo ja czuję, że jak ja mam jeden k L P, to tak jakbym się dusił, rozumiesz? Nie, nie jestem sobą, nie jestem sobą wtedy. Brakuje mi powietrza. Klet to ten Olaf, co mnie trollował. Na pewno moje konto jest przeklęte. Też tak macie, widzowie, że choćbyś stanął na chuju, choćbyś obciągnął dla starego, to nie wygrasz? Elegancko, Varus Flash. No i zajebiście, to mi się podoba. Level jeden, abuzowanie Varusa i Yuumi, widzisz? Ja nie wiem, jak się na tą Yuumi gra, ona ma dalej shielda? Yumi ma dalej shielda? Na pasywie? Kurwa, nie mam pojęcia, co ten champion robi, tak szczerze. On z- jeszcze z tirem zaczął. A, i ona mu daje tira, free stacki, no tak. Ale what? Co? Jak to leci? Jakbym wziął W, to one... <laughs> Pinguję Sejuani. No ta, Zanzarah do topa gra. Nie wiem, no nie wiem, lepszy dżungler w enemy, wave do cipy. Shield ma pod I, heal ma na pasywce, steruje ultem, ale ma krótszy i Q przyspiesza na końcówce. Okej, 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 okej. A jak to wpływa na to, że mój dżungler jest kurwą i ich przychodzi tu pierwszy, a mój pafuje do topa? Ma to, ma to jakiś impact? On ma T P, więc może slow pushować.
Slain an enemy. You have been slain.
Mm, Powiedz, że zabija.
An enemy has been slain.
Git, super, super! Worf!
Slain.
Worf, worf! Ha, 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 ha. Co to jest, kurwa? Co to jest? Czemu ten śmieć gra do topa w sezonie trzynastym? Dobra, może się uda mida zabić. Gankujemy mida od góry, to zanotuj, to jest ważne, bo zawsze od dołu jest ward albo, albo cię ten. Od góry zobacz. Czyściutki ward, czyściutki. Nie chcę mu tylko E dać.
An enemy has been slain.
Sry. Nie chciałem mu E dać, Kasy musiała flashnąć. Błąd kardynalny, tego nie notuj, tego nie notuj. Powinienem kajtować lepiej, ale nie widziałem Gragasa, więc też się bałem tak wychodzić. Wiesz, o co chodzi? Hejka, kocham cię, też cię kocham. Nie notuj, don't notiren.
Killing spree.
Super. Dwa kile. Elegancko.
You have slain an enemy.
Ten mi się należał. Za bycie dobrym supportem. Maybe, maybe nie puszuj? Może nie puszuj? Oni, oni stracą tego wave'a? Kolejny to kanon. Chociaż stracą tego. Jak Kled? O, i Kled dyma! Elegancko! To mi się podoba! To jednak te ganki w topa oddały. Jeszcze taki freeze jest. Dobrze, dobrze. This game is winnable. Możemy wygrać.
Has been slain.
Mm. <laughs> Chyba winek, widzowie. Opłacało się mnie gankować, skurwysynie na Gragasie? Powiedz, czy się opłacało? Fucking noob, kurwa, hahacik, essa. Jak ja już mam shutdowna, elegancko. W creepach even. Pokora, pokora, no masz rację, trzeba zachować pokorę. Uff, nie wiadomo, gdzie jest Varus Yuumi, dlatego pinguję, żeby uważali. Ja nie wiem, co oni robią. Xayoo przegrywa jeden v zero, nie umie creepów dobić. Mamy fajny slow push. Jakby Sejuani zdążyła przyjść, nie zdąży przyjść. Cassio? Raczej Ricola potrzebuje. Szkoda, bo mamy fajnie zestakowane wave'y. Gragas top. Jaka jest szansa, że zdejmujemy ich dwa na dwa? Ja nie wbiję Erki, a Xayoo?
Shut down. An enemy has been slain.
E? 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 E?
Ally has been slain.
Pojebane, że zginąłem. Ciastko za późno odpaliłem. Myślałem, że mam na dwójce, a nie na trójce. No, I mean, Varus traci wave'a. A jak, jak silna jest teraz Yuumi? Jeżeli, jeżeli Yuumi oddasz golda, to ona ma w chuj A P. Ile ona ma A P? sześćdziesiąt cztery. Ja mam pięćdziesiąt trzy. Gragas na topie, ty! Ty!
Your turret has been destroyed.
A, bo dziwka obraca erką!
Rampage. Double kill.
Ty, to mi się podoba. A to nie rotuje już w ogóle, no ta, zapomniałem. Powiedz mi, widzu, czy, czy tą grę można wjebać? Wydaje mi się, że nie, ja jestem zbyt do przodu.
Dominating.
Jebniemy go?
An enemy has been slain.
Co teraz?
Daiszu podkreślenie just subscribe.
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Nice. Kto to? Dostał slowa i shielda. On przeżyje. Nice, nice, huge, huge. Dzięki bardzo, Daishu. Nie mów, kurwa, że dalej cheese'ujemy. Patrz!
Turret has been destroyed.
Patrz! <laughs> Bro, bro. <laughs> O, i co jest teraz? Jak to jest, jak się kurwa kampi? O, już tak nie cieszy pizdy ten Varus. To mi się podoba. Notuj, wszystko notuj. Mogliśmy tu wziąć jeszcze plate'a, ale szkoda tempa, mamy w chuj golda do wydania, całe, całe, całego Galeforce'a ma. Ja mam zestaw dużego supporta, siódmy level, Shurelia, Joanki, to jest to, wyjście w mida, elegancko, buszek z F I teraz, żeby lepiej się grało. Musimy pamiętać, że... A, ten Yasuo zero cztery, no i to mi się podoba. Idealny save. Clutch shield! Widziałeś, jak mu spingowałem, żeby wiedział, w którą stronę uciekać? Wyjebałem się.
Ally has been slain.
Czemu, czemu ja ufam dla tego Kleda? Jebanego debila, który nie... God death, to zanotuj, to masz zanotować. Idealna śmierć, zbejtowałem R K Olafa, więc oni powinni go teraz zabić. To jest... O, no, banda nieudaczników. Ale mimo wszystko, no to wychodzi... Chujowo, chujowo. No, ale drużyna zintowała. Oj, nie wiem. Ma R K, więc speeduje Zaję.
An ally has been slain.
No nie wiem, Olaf jest op... Essa? <laughs> Fucking noob. No, Olafie. Ty kurwo jebana, co pingujesz Nexus? And this is, this is the duo. This is, this is, this is the duo.
Enemy has been slain.
Me and my friend Xayoo. Z Fatysianem by się to nie udało.
Destroyed a turret.
Idealne poli, idealny shield. Uwaga, bo twój stary przyszedł. Yasuo od góry. Ile dziś L P na plus? Dobrze, że pytasz, pochwalny. Dziś jesteśmy w danym momencie na zero, ale niedługo sklajmbujemy. Redemption jest giga dobre, to macie zanotować. Redemption jest giga dobre, bo mają Yasuo i Olafa, czyli walki w stójce, takie skirmisze w jednym miejscu. E, I to jest giga dobre, dlatego Redemption. Notuj. A co najpierw pinguję Nexus, a teraz piszę fight far away from Olaf. Tak nie lubię takich typów, kurwa, co najpierw wiesz, tu F F, F F tiltuje, a później udaje, że chce wygrać. Jak, jak ktoś gada na przykład po angielsku, nie? Mówią, mówią dwóch ziomków ze sobą.
I oni gadają i zawsze mówią, wiecie, bro na końcu, nie? A w, Pol- w Polsce nie ma tak, że gadasz z kimś i mówisz spoko, bracie. No mo- może spoko, bracie jeszcze, ale
Killing spree.
nie wiem, czy taka się zrobiła.
Down.
What's this?
An enemy has been slain. An ally has been slain.
Nie.
You have been slain.
Olaf jest tak O P! Spoko, spoko. Spoko, mord. Wariacie. <laughs> My w Polsce mamy wariacie. <laughs> Spoko, wariacie. <laughs> W angielsku to brzmiało chill, crazy man. Ty, ja powiedziałem zakazane słowa, ja to wpierdolę. Olaf dostanie outscale'a, za trzydzieści minut będzie useless postacią. Ja pierdolę, znowu to samo, już to gdzieś kurwa widziałem.
Enemy double kill.
Pa jak strzela tymi jerkami. Wiebiemy tą grę, by the way. Może jak powiem takie słowa, to wygram. Nie wiem, ja nawet antyheala nie mam, kurwa.
Ally has been slain.
Chyba muszę mieć tego antyheala. Redemption na jedynce, Shurelia na dwójce. Muszę pamiętać. Hak? Jak to bije? Ne, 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 nie wiem. I don't know, bro. Bro, what? Ty, Gragas, kurwa, tutaj przyszedł. Nie trafiłem shieldem. Olaf zginął. Jaka jest szansa, że jest tu i ładuje Q i będę musiał rzucić? Po co to jeszcze gramy? To jest free win. Tylko trzeba mieć dobry mental i dobrze grać. Mam redemption. Jak oni skontestują, to rzucam redemption. Dobra, Olaf na bocie. Poprawiam okulary, rzucam shielda, żeby Kled nie spadł z konia. Drake za dwie i pół minuty, trzeba go kontestować, bo mają soul pointa. Także midwave. Dwie minuty, mam jeszcze czas. Rzucę jakieś wardy w razie jakby Kasio chciała T P flankować. Społkuję jeszcze tego Yasuo, żeby se nie myślał. Wydaje mi się, że Olafa już jest łatwiej zabić. Dwie minuty do Drake'a. To będzie ostatnia walka na Drake'u. Jak wygramy, to wygramy, jak przegramy, to przegramy. Zanotuj.
No, siema. Kurwa, Gragas chciał wydymać Freda, <laughs> haha! Speeduję Kleda, bo poli nie działa. Elegancko! And this is this Lulu! Widziałeś, kurwa, jak zagrałem? Gragas myślał, że może, kurwa, tańczyć z dziwką. On nie wie, że ja nie jestem dziwką. Elegancko wytańczone, zbejtowane. Myślał, że może shadowować, stary. Jak ja mam taką drużynę i taki ogar w łapie. On nie wiedział, kto tu kogo zamyka, kurwa, ty. A tego Joshua?
Your team has destroyed a turret.
Drake czterdzieści, Yasuo nie będzie. Git. Że ja nie zgiń, błago! Baby, I got issues, but I love myself. Chuja zrobiłeś Sejuani, Xayah cię kierują? I dlatego Chikenix siedzisz w Silverze dwa, bo, bo ty nie widzisz, jak ja idealnie zagrałem całą grę od początku do końca. Zrobiłem może jeden błąd, może jeden błąd zrobiłem w tej grze. Ale on był mało ważny. Kardynalniaków zero, Rze- rzeczowych zero. Nowicjusza też zero. Jeden malutki błąd. Taki, taki nijaki bym powiedział.
Destroyed a turret.
No po prostu do tyłu zróbmy Drake'a.
Team has
Idealne poli.
killing spree. Rampage.
No i to mi się podoba, i to mi się podoba.
Slain. Shut down. An enemy has been slain.
Ty.
Double kill.
To zajabiję. Liczyłem, że nie wiem na co.
Rampage. Double kill.
Ale zruchani, ale zruchani. Po co wy to jeszcze gracie? Po co wy to jeszcze gracie? Go F F. Zawsze gramy do końca. Zamykasz mordę i zawsze grasz do końca. Chcesz wygrywać, czy chcesz być kurwa nieudacznikiem? Każdą grę da się wygrać. Mental zwycięzcy. U, Sigma. Musicie zdać sobie sprawę, że enemy też tiltują, enemy też, też psycha im siada, oni też robią błędy i wystarczy grać pod ich błędy, zabiuzować ich błędy. Kumasz? Mm, nie wiem, czy Varus był tilted, czy co, ale idealnie. Zabiuzowane. Gierka wygrana, jeden K L P odbite. Już przestańcie, przestańcie mnie wyzywać, że jestem bambikiem. Wbiłem, odbiłem jeden K. jedenaście K dipsa, elegancko, tyle co Yasuo. Piękna gra, piękna gra z mojej strony.